Dziękujemy bardzo pani premier. Głos chciał zabrać pan ambasador Szewach Weiss. Zapraszamy.
Szanowna Pani Premier, Szanowne Państwo, kochany prezydencie, szanowny i kochany, i droga Danuta. Miałem ogromny zaszczyt gościć Was w Knesecie, będąc wtedy przewodniczącym Knesetu. I nigdy nie zapomnę tą przemowę historyczną. Pierwsza cegła w budowie nowego mostu między nami po tyle latach wspólnego życia i wspólnych tragedii. I mogę powiedzieć, że Lech Wałęsa jest też moim prezydentem. Bo Polska, Polska była moją pierwszą ojczyzną. I pierwszej ojczyzny się nie zapomina. Miałem ogromny zaszczyt, nie raz, ale ostatnią, prowadzić wywiad z panem prezydentem, który się ujawnił w telewizji polskiej kilka razy. I została wydana książka, wydawnictwo M, Spotkania raz jeszcze. I ten wywiad ujawia się tu, w tej książce. Ważne sprawy wspólne izraelsko-polskiej, ale specjalnie osobiste stosunki z panem prezydentem. I napisałem coś takiego, dedykacja na stronie pięćdziesiąt trzy. A tu się zaczyna właśnie to nie, że chcę panu zaoszczędzić czytanie całej książki. Ja jestem pewien, że pan będzie zachwycony. Nie, to jest po polsku, znaczy ja. To jest, to jest tak typowe, no. Piękne. Czy to jest po polsku, po żydowsku? Bo tak, w Izraelu mówi po hebrajsku. W Polsce próbuję sobie jednak wrócić do mojej biednej, chudej polszczyzny. Przyjechałem z Polski będąc dzieckiem, ale zawsze ja myślę po jidysz, po żydowsku. Także to było pytanie na miejscu i odpowiedzi pana prezydenta są zawsze na miejscu. I tu napisałem coś takiego. I tym kończę, tym razem. pięćdziesiąt trzy. Dla mego prezydenta pełnym sercem. Shevah Weiss.
Jeśli będą potrzebne nowe i inne dodatkowe egzemplarze, zawsze wyślę. Dobrze? Nie, nie. Tym razem bezpłatnie. Jak ktoś z was zechce zdobyć, to płatnie, ale dla prezydenta pełnym sercem.
Panie ambasadorze, ja chciałem też poinformować, że my tutaj na tej scenie w ramach takiego cyklu wydarzeń kulturalnych, które się nazywają Sympozjon, propagujemy bardzo kulturę judaistyczną i już kilka się odbyło takich spotkań, gdzie flaga Izraela jest i sala jest zawsze wypełniona po brzegi.